Dzisiejsza Ewangelia stara się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego my w ogóle mamy przebaczać, z jakiego powodu mamy przebaczać drugiemu człowiekowi, kiedy ten nas poprosi. I odpowiedź, jaką daje Jezus, jest bardzo zaskakująca, ale z drugiej strony też bardzo prosta, bo Jezus opowiada przypowieść o królu i o słudze, który był mu winien bardzo wielką sumę pieniędzy, dziesięć tysięcy talentów, której nie mógł w zasadzie pracując całe swoje życie spłacić. Tak duża była to suma pieniędzy. I ten sługa prosi króla, aby ten miał cierpliwość, aby przedłużył mu termin spłaty, a odda wszystko. I wtedy ten król robi rzecz absolutnie zaskakującą, bo w jednym momencie daruje mu cały dług. Kasuje mu wszystko to, co był mu winien. Czyli w ścisłym sensie nie spełnia jego prośby, bo on prosił o przedłużenie terminu spłaty, a król cały ten dług mu daruje. I to słowo daruje jest tutaj kluczem, bo ono oznacza też odpuszczać, odpuszczać grzechy. Skoro odpuszczamy grzechy, no to w takim razie tym królem jest tak naprawdę Pan Bóg. Pan Bóg, który daruje ten dług, czyli odpuszcza grzechy. I tak naprawdę jest to przypowieść o relacji człowieka, o mojej relacji względem Pana Boga. Co Pan Bóg robi, kiedy ja przychodzę i proszę Go o przebaczenie w sakramencie pokuty? Pan Bóg daruje mi całkowicie ten dług, który zaciągnąłem, popełniając grzech. Ale ten dług w sposób magiczny nie znika. Ten dług wziął na siebie sam Jezus Chrystus, umierając na krzyżu i spłacając w ten sposób ten dług, który zaciągnąłem. I tutaj dochodzimy do tej odpowiedzi na pytanie, które postawiłem na samym początku. Dlaczego mam przebaczać? Ano właśnie dlatego, że najpierw Pan Bóg mi zapłacił, Pan Bóg mi przebaczył i w Jezusie Chrystusie zapłacił najwyższą cenę za to, żebym ja nie musiał spłacać tego długu. I dlatego, skoro ja przyjmuję to przebaczenie od Pana Boga, to mam też nim się dzielić z drugim człowiekiem, kiedy ten wyrządzi mi jakieś zło, skrzywdzi mnie i kiedy przyjdzie prosić mnie o przebaczenie. I mam przebaczać zawsze, bo ta liczba, o którą pyta Piotr, I którą odpowiada Pan Jezus, że mam przebaczać siedemdziesiąt siedem razy, jest to liczba symboliczna, która oznacza, że zawsze mam przebaczać, że nie, nie jest, nie ma limitu na przebaczenie w moim życiu. I jeżeli tak będę postępował, wtedy rzeczywiście to Boże przebaczenie będzie wlewało się do mojego serca, bo jeżeli, jak mówi Jezus, nie przebaczę serca swojemu bratu, wtedy i Ojciec mój niebieski nie przebaczy mi moich grzechów.